Kochani, witam Was niezmiernie miło. Witam także nowych słuchaczy. Dziś zostanie poruszony temat parentyfikacji, o którym wspominałam w poprzednim nagraniu, ale w inny sposób niż oczekujecie. Opisałam ten temat w swojej książce, tej nowej, dlatego chciałabym go przeczytać. W drugiej części nagrania poruszę temat pogłębiania stanów depresyjnych po przeżytych traumach, wywoływania jeszcze większego smutku i żalu utworami muzycznymi. Pewnie ten temat Was zaskoczy. Jednak mało z Was wie, że często siedzę w klimatach jazzowych. Od zawsze słuchałam na przykład Ani Jopek, która w swoim repertuarze posiada również utwory no, mocno erogenne. Kilka z nich musiałam usunąć z listy, bo zauważyłam, że w trakcie i po przebytym związku z panem J te utwory działały bardzo no, niekorzystnie na moją psychikę, w szczególności ten jeden utwór. Od, odtworzę go Wam po temacie parentyfikacji i dodam jeszcze kilka słów od siebie. Chodzi tutaj o analizę tego utworu. A teraz przejdźmy już do jednego z rozdziałów mojej nowej książki. Gdy opiekowałam się mamą, nie wiedziałam, że doszło do zjawiska parentyfikacji, w której to dziecko staje się rodzicem dla własnego rodzica. Dochodzi bowiem do odwrócenia ról w rodzinie. Rodzic czuje się zmęczony, przytłoczony, bez sił. Często występuje to w procesie przemocy bądź już po przebytej traumie. Zdarza się, że najstarsze z rodzeństwa gotuje obiady i opiekuje się młodszym rodzeństwem, średnie sprząta mieszkanie czy robi herbatę chorej mamie. To również zaprowadzanie i odbieranie młodszego rodzeństwa ze szkoły czy przedszkola. W takich przypadkach pojawia się też proszenie dzieci na przykład o zakup papierosów, w niektórych przypadkach nawet alkoholu, czy załatwiania spraw, na przykład urzędowych, które rodzic powinien załatwić sam. Tylko co się dzieje z dzieckiem w takiej sytuacji? Dziecko jest postrzegane w pozytywny sposób, jako dobre, pomocne, uczynne. Jest chwalone przez otoczenie. Jednak trzeba pamiętać, że często przedkłada czyjeś dobro nad własne. Jak więc to działa? Dziecko, które widzi rodzica na przykład w depresji, ma świadomość, że nie dostanie tyle uwagi, miłości, ciepła, ile potrzebuje, na ile zasługuje. Rodzic jest emocjonalnie niedostępny. Stara się więc poprawić humor i pomóc rodzicowi, który obecnie jest w potrzebie i nie radzi sobie samemu. Dziecko wchodzi też w rolę terapeuty. Wysłuchuje, wspiera, broni rodzica, z którym zamieszkuje, przed drugim rodzicem.
Bierze na siebie odpowiedzialność za emocje obojga, próbując na przykład rozładować tworzące się między nimi napięcie. Gdy dochodzi do przekroczenia swoich granic w dzieciństwie, na poczet innych osób uczymy się współzależności. Dzieci funkcjonujące w dysfunkcyjnej jednostce mają poczucie, że są bardziej dojrzali niż ich rówieśnicy. To daje złudne poczucie siły. Dziecko wstępuje w rolę superbohatera, jednak im starsze, tym bardziej wyczerpane. Pojawiają się stany depresyjne u dziecka. Po szkole kładą się i przesypiają całe dnie. Są wyczerpane emocjonalnie. Kolejnym rodzajem są dzieci, które odgrywają rolę osoby zadowalającej bądź na ka- będąc na każde zawołanie i próbując rozweselać rodzica. Trzecim rodzajem są dzieci we mgle, zamknięte w sobie, emocjonalnie niedostępne, z poczuciem osamotnienia. Te dzieci zwykle się izolują, nie mają zbyt wielu znajomych, o ile w ogóle mają. Wybierają samotność, zamykają się w pokoju i same ze sobą spędzają czas. Stają się małomówne, nie mówią o swoich potrzebach, nie powiedzą, że są zmęczone z troski, by nie dobić rodzica. Dziecko dotknięte parentyfikacją ma problemy z odpoczynkiem. Mogą pojawić się zaburzenia psychosomatyczne wskutek tłumienia trudnych emocji, ale też trudności w budowaniu relacji i więzi z drugim człowiekiem. Pojawia się u dziecka niska samoocena i wykształca poczucie winy. Później, jako osoby dorosłe, stosujemy styl przywiązania, nadgorliwości w stosunku do innych. To styl samopoświęcenia, który wpycha nas w związki z osobami nieudolnymi życiowo, nieradzącymi sobie. Mamy potrzebę ratowania takiej osoby. Wtedy nasza wartość w nas rośnie. Jednak gdy tylko przestajemy być potrzebni, czujemy się nic nie warci. Ciągle uruchamia się zatem tryb ratownika, ale działa to nie tylko wtedy. W nas również powstaje uległość. Pomagamy, póki sami nie doświadczymy pomocy i troski, której w głębi duszy potrzebujemy. Zaczynamy tracić czujność, wchodzimy w stan błogości, uśmierzenia bólu. Osoby pokroju psychopatów czy narcyzów w momencie ofiarowania nam uwagi dobrze wiedzą, co robią. Jeśli widzieli naszą wcześniejszą skłonność do opieki, nie przepuszczą okazji. Często same opowiadamy o życiu, otwieramy się, mówimy, jak było ciężko i jakie jesteśmy dumne, bo dałyśmy radę. Czy nie jesteśmy idealną pożywką? Za chwilę psychopata wykazuje potrzebę współczucia, zaopiekowania się nim i znów następuje odwrócenie ról. Nie pomożesz? Pomożesz i to podwójnie, bo był dla ciebie taki dobry, że musisz się odwdzięczyć. To pułapka. Jeśli ktoś ma życzenie ci pomóc, robi to bezinteresownie, nie liczy, że mu oddasz po stokroć to, co w ciebie zainwestował.
Na końcówce związku i po rozstaniu z panem J przez kilka miesięcy byłam w ciężkim stanie. Jak myślisz, kto się mną wtedy zaopiekował? Tak, zrobiłam to samo moim dzieciom, co moja mama mnie. Nieświadomie, ale dokładnie powieliłam jej traumę i sposób bezradności. Piszę o tym, ponieważ jeśli masz dziecko, chcę, byś spróbowała nie popełnić tego błędu. Całe życie myślałam, że jestem silna. Moja najstarsza córka jest pod tym względem identyczna. Dzisiaj to wiem, była silna do pewnego momentu. Po maturze, w czasie studiów zaczął się stan depresyjny. Zastanawiałam się, jak jej pomóc. Wiedziałam, że dla dobra moich dzieci muszę stanąć na nogi, bo trwa już to za długo. Tylko czy zdążę naprawić to, co się stało, zanim się wyprowadzi? Czy zdążę powiedzieć jej o wszystkich mechanizmach, którymi sama została dotknięta? Czy moja świadomość wystarczy, by ją uświadomić? Nawał pytań przez długi czas pozostawał w mojej głowie. Początkowo nie chciała słuchać. Wiktoria miała przesyt wszelkich informacji związanych z przemocą. Chciała od tego odpocząć. Chciała zapomnieć o koszmarze, który przeszła. Podczas przesłuchania na policji policjantka zapytała, czy czuje się pokrzywdzona. Odpowiedziała, że tak. Przede wszystkim tym, że pan J próbował odizolować ją od mamy. Po wszystkim chciała od tego uciec. Wiedziałam, że muszę jej na to pozwolić. Odpuściłam pewne porządki domowe. Sama robiłam tyle, na ile mogłam. Mój stan był ciężki. Bolały mnie kości i stawy. Miałam problem z obróceniem się na łóżku z boku na bok. Poprosiłam więc panią doktor o przepisanie środków przeciwbólowych. Pomogły. Mogłam w miarę normalnie funkcjonować w domu i w pracy. Jednak po długotrwałym stosowaniu okazało się, że moja wątroba jest o niskiej densyjności, a miąższ jest rozlany. Dodatkowo przez brak ruchu doprowadziłam się do otyłości skrajnej. Na to złożyło się kolejnych kilka rzeczy. Stres, który był sporym wyznacznikiem lęków i powodował, że nie mogłam przemóc się do spacerów. Przez lata walki w sądzie były one sporadyczne. Jednak ciśnienie i puls były tak duże, że nie pozostawiały mi wyboru. To był ostatni dzwonek. Czułam, że lada moment dojdzie albo do wylewu, albo do udaru. Przy każdej zwyżce pulsu czułam, jak zachodzą zmiany w głowie. Od pewnej znajomej dostałam namiar na dobrą bariatrę. Dziś ważę dziesięć kilo mniej. Mam więcej chęci do życia, ale też mogę być bardziej wydajna w domu jako mama, co jest dla mnie ogromnym sukcesem. Przestałam liczyć na dzieci.
Prawdę mówiąc, jako rodzic zawsze dawałam radę. Mimo wielu problemów starałam się sprostać. Jednak od momentu związania się z panem J oraz pierwszych oznak stosowanej na mnie przemocy opadłam z sił. Stałam się nieudolną matką. Nie wstydzę się do tego przyznać. Wpływ na nasze życie mają różne sytuacje. Może to być śmierć bliskiej osoby, która wywoła tak silny smutek i przygnębienie, że nie poradzimy sobie bez odpowiedniej terapii. Warto jednak zdać sobie sprawę, że takie sytuacje skłaniają do zastanowienia się nad stanem emocjonalnym, w którym obecnie jesteśmy. Myśląc ciągle o zmęczeniu i nic z tym nie robiąc, popadamy w jeszcze gorszy stan swoistego odrętwienia, krzywdząc przy tym najbliższych, dzieci, przyjaciół, którzy wyciągają do nas rękę. Spotkałaś się z tym, że znajomi odpuszczali, że w którymś momencie poddali się? Nie ma się co dziwić. Nie ma w nas bowiem refleksji, że może i oni czują się zmęczeni naszym stanem. Czują czasem, że nie są w stanie zrobić dla ciebie nic więcej, bo nie chcesz współpracować, a ty wolisz mieć do nich pretensje, że cię zostawili, niż samej się ruszyć i wykazać się dobrą, drobną yy, inicjatywą, odrobiną chęci i dobrej woli. Wolisz być w tym marazmie, niż chociaż spróbować. Obwiniasz ich, buduje się w tobie żal, a tak naprawdę to ty powinnaś coś zrobić. Oni zrobili tyle, ile mogli. Na więcej im przecież nie pozwoliłaś. Tworzysz sobie swój bezpieczny świat, w którym czujesz pozorny komfort. Ale coś ci powiem. To jest złudne postrzeganie świata. Bezpieczne miejsce jest wtedy, gdy wychodzisz z roli ofiary, gdy pozwolisz sobie pomóc, mimo że się boisz. Nie musisz opuszczać swojej strefy komfortu. Pozwól dzięki bliskim i terapeutom ją sobie poszerzyć. To sporo kosztuje. Ja wiem, tylko zamknięcie za sobą pewnych drzwi pozwoli ci funkcjonować poprawnie i nie pozostawi cię na korytarzu bez wyjścia. Otworzą się bowiem kolejne drzwi. Po przemocy, gdy zostałam sama, zyskałam nowych przyjaciół, ale też starych mam koło siebie. Okres mojej rekonwalescencji był długi, nie powiem, jednak dzięki wytrwałości bliskich dałam sobie pomóc i dziś mogę przez to pomóc własnym dzieciom. Córka Wiktoria dużo lepiej funkcjonuje, odkąd zabrałam z jej barków obowiązki, którymi była przeze mnie obarczona. Pozwalam jej cieszyć się młodością, a moje lęki o dzieci zawsze gdzieś tam będą, ale już nie tak intensywne. Pozostawię je schowane pod kluczem, zamknięte w bezpiecznym miejscu. Nie pozwalam im decydować o moim życiu i życiu moich dzieci. Ja decyduję, kiedy zdejmę kłódkę, by mogły się wychylić. One jak zawsze chcą więcej, ale wtedy staję się silna przed nimi.
I wiedzą, że muszą się cofnąć. Moje pociechy mają prawo do własnego zdania, wyrażania własnej opinii, wychodzenia ze znajomymi, cieszenia się życiem w sposób prawidłowy. Dlatego nie wpędzaj dziecka w poczucie winy, że nie okazuje ci wsparcia. To też jest forma przemocy, nawet jeśli nie jesteś jej świadoma. Dziecko nie ma obowiązku troszczenia się o ciebie. Ty za to masz obowiązek troski o dziecko. Wiesz, kiedy nie będzie chciało wyjść z waszego domu za wszelką cenę? Wtedy, gdy w granicach poczuje się bezpiecznie. Wtedy, gdy okażesz mu miłość, wsparcie i uwagę. Nie musisz ukrywać tego, że źle się czujesz. Masz do tego prawo, ale szukaj pomocy tam, gdzie są dorośli. Przyjaciół, dorosłych członków rodziny, terapeutów. Jeśli dziecko zauważy, że coś z tym robisz, samo będzie czuło bezpieczeństwo i ulgę, że nie musisz sprawować roli rodzica. Czy da się dzieci ochronić przed parentyfikacją? Mnie się nie udało, bo świadomość przyszła później. Ale ty możesz jeszcze spróbować zebrać się w sobie. Zawsze jest dobry moment na poprawienie tego, co samej się zepsuło. Nie wyrzucaj sobie, że postąpiłaś niewłaściwie. Spróbuj być dobrą matką, póki dzieci masz przy sobie. To ostatni moment, by zdążyć wszystko naprawić. Kilka dni temu miałam urodziny. Moja wiekunia ze względu na dorywczą pracę nie mogła tego dnia być przy mnie, bo do grafiku była wpisana wcześniej. Jednak umieściła pewnego posta w mediach społecznościowych, który wzruszył mnie do łez. Mam nadzieję, że twój dzień będzie udany i bardzo żałuję, że nie mogłam spędzić go z tobą, ale pamiętaj, że zawsze będziesz najpiękniejszą, najważniejszą i najukochańszą osobą o wielkim sercu, jaką mogłam mieć kiedykolwiek w życiu. Kocham cię sto lat. Takie chwile dla rodzica są ważne. Pokazuje mi to, jak wiele znaczę dla mojej córki. Niedługo się wyprowadza i zamieszka w innym mieście. Jednak zanim podjęła tą decyzję, powiedziała, że boi się wyjazdu. Jest w niej lęk, że sobie nie poradzę. Czułam gulę w przełyku. To mi uświadomiło, że przez moją niemoc pozwoliłam tym lękom zagnieździć się w dzieciach. Początkowo patrzyłam na nią i nie mogłam wydobyć z siebie słowa. Z wyczekiwaniem szukała w moich oczach odpowiedzi. Wreszcie się odezwałam. Córciu, jestem na takim etapie swojej drogi, że nic nie jest w stanie zburzyć tego, co w sobie odbudowałam i jakiej świadomości dzięki terapii nabrałam. Poradzę sobie. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Liczę na to, że ci się uda i powiedzie, bo jesteś mądrą dziewczyną, ale pamiętaj, że gdyby coś poszło nie tak, ja zawsze jestem pod ręką. Zadzwoń, powiedz o problemie, nie trzymaj tego w sobie. Naszym wrogiem jest wstyd przed mówieniem o porażkach. Jednak każdy je w życiu posiada. Nie ma idealnego życia. Jeśli będziesz potrzebowała pomocy albo dachu nad głową, możesz na mnie liczyć. Jedź i rozwijaj się.
Człowiek może dużo w życiu osiągnąć, tylko wtedy, gdy próbuje. To się również wiąże z popełnianiem błędów. Chcę, żebyś wiedziała, że zawsze będę mamą, która cię kocha i która chce twojego dobra. Jedź i buduj swoje nowe życie. Puszczam cię wolno. Przytuliła mnie i rozpłakała się. Myślę, że potrzebowała wsparcia, otuchy i odwagi. Wiedziałam, że postąpiłam właściwie, ale przede wszystkim dojrzale. Pokazałam, że we mnie może czuć się bezpiecznie. To było trudne do wypowiedzenia, ale nadszedł moment stawienia czoła lękom, które mnie trzymały. I tak postąpię z młodszymi dziećmi. One mają mieć świadomość, że oparcie jest w rodzicu. Tym fragmentem chciałam Wam pokazać, jak ważne jest zadbanie o stan psychiczny naszych dzieci. Wszelkie nieprawidłowości biorą się z naszych nieprawidłowości i naszego funkcjonowania. Jeśli my wykażemy się jakby takim, y, taką siłą wewnętrzną i motywacją, to damy też tą motywację naszym dzieciom. Pamiętajcie, że to one odwzorowują jakby wszystko to, co w nas siedzi. Więc jeżeli my będziemy robić wszystko, żeby to zaleczyć, to one też pójdą naszym śladem, tak? I jest duża szansa na to, że ochronią same siebie w późniejszym życiu. A teraz przejdźmy już do utworu, który Wam obiecałam. Posłuchajcie.
Rzucona w kąt, ja wiem, nie myślisz o mnie, a jednak czekam tu, jak pies, jak cień. Zrobiłeś błąd, wybaczyć jestem skłonna, ja jedna wiem, jak uszczęśliwić cię. Słyszałam to, jak dziś pieściłeś inną, jej płaski brzuch, jej most, jej gryf, jej słój. Słabość to ludzka rzecz, nie jesteś winny, opanuj się i znów bądź mój. Przytul mnie, pokochaj mnie, posłuchaj mnie, pamiętaj mnie. Przytul mnie i nastrój mnie na A, na H, na E.
Rzucona w kąt i w klucz mej czarnej urny czekam na dzień, byś wszedł w mój siódmy próg. Zabierz mnie stąd, weź me stęsknione struny. Tyś jest mój Pan, mój mistrz, mój dźwięk, mój Bóg. Przytul mnie, pokochaj mnie, posłuchaj mnie, pamiętaj mnie. Przytul mnie i nastrój mnie na A, na H, na E.
Moi mili, dalej utwór się powtarza. Ten mówi o przekroczeniu granic, o braku szacunku do siebie i chęci posiadania mężczyzny za wszelką cenę. Podkreślam toksycznego, gdyż jak widać doszło tutaj do zdrady, tak? Zatracamy się w utworach, które zamiast budować w nas sprawczość, jeszcze bardziej ją niszczą. Utwór mówi również o wybaczaniu tego, co nie powinno zostać wybaczone, a przynajmniej zapomniane. Pokazany jest upadek kobiety, która prosi się o miłość i namiętność bez względu na wszystko. Racjonalizuje zachowanie partnera. Uważajcie zatem, czego słuchacie i jaki to ma na was wpływ, bo czasami utwory tego typu naprawdę mogą wpędzać jakby w gorsze poczucie takiego żalu, smutku. Yy, jeszcze gorzej się czujemy, niż zacząć faktycznie racjonalnie myśleć i wychodzić z tej traumy i z tego uczucia takiego przygnębienia, które nas dotyka. Kochani, na dzisiaj to, to wszystko. Mam nadzieję, że kolejny podcast równie szybko uda mi się nagrać. Ten był z, kil- z kilkudniowym, ale na szczęście nie z kilkutygodniowym opóźnieniem. Tak czy inaczej Was nie zostawię. Pozdrawiam Was ciepło. Magda Porada.